Cześć! Powtarzaj za mną zdania po angielsku, a na samym końcu filmiku sprawdzisz siebie, czy dasz radę je przetłumaczyć. Tak, proszę. Yes, please. Yes, please. Tak, proszę. Yes, please. Yes, please. Czy możesz mi pokazać? Can you show me? Can you show me? Can you show me? Co mogę podać? What can I get for you? What can I get for you? What can I get for you? Tylko się rozglądam, dziękuję. I'm just looking, thanks. I'm just looking, thanks. I'm just looking, thanks. Spróbujmy jeszcze raz. Tak, proszę. Yes, please. Czy możesz mi pokazać? Can you show me? Co mogę podać? What can I get for you? Tylko się rozglądam, dziękuję. I'm just looking, thanks. Ok, powtarzaj za mną ostatni raz, a za chwilkę sprawdzisz sam siebie, czy dasz radę przetłumaczyć zdania. Tak, proszę. Yes, please. Czy możesz mi pokazać? Can you show me? Co mogę podać? What can I get for you? Tylko się rozglądam, dziękuję. I'm just looking, thanks. Tak, proszę. Yes, please. Czy możesz mi pokazać? Can you show me? Co mogę podać? What can I get for you? Tylko się rozglądam, dziękuję. I'm just looking, thanks.
Jeśli nie udało Ci się przetłumaczyć zdań, zobacz filmik jeszcze raz.